Tyler, zrobię ci przysługę.
Tyler, I'm gonna do you a little solid favor, brother.
What's up?
Jaką?
Well, I'm gonna stop this big leak you've got right here.
Zatrzymam ten wielki wyciek. Albo jest niedokręcone, albo uszczelka się zagięła.
I don't know whether it's not tight enough, the gasket's crooked.
That's more than one way to skin a cat, ain't it?
Są różne możliwości.
It is crooked.
Zagięła się.
Oh, man.
Cholera.
Now, y'all watch your heat. You got four hours for a reason.
Pilnujcie gazu. Nie bez powodu macie cztery godziny.
So don't burn it up in the first hour.
Nie spalcie wszystkiego w godzinę.
Oh, there's no airflow.
Powietrze się nie wydostaje.
Didn't look like it went so well there, Juicebox.
Coś chyba nie poszło.
No, I was trying to filter out the solids and it's being a pain in the ass, though.
Próbuję to przecedzić, ale z kiepskim skutkiem.
When I came in this morning, I knew that my mash was healthy and that it completely worked off and gone completely dry.
Dziś rano wiedziałem, że mój zacier jest całkowicie dojrzały, więc nie martwiłem się o zawartość alkoholu.
So I had no concerns over the alcohol content. Let's turn on this juice and see what shakes loose.
Odpalimy gaz i zobaczymy, co będzie.
There we go.
I think he's got a pig in a bag, ain't he?
On chyba ma świnkę w worku.
Looks like a big sack full of monkey nuts.
Wygląda, jakby miał całą torbę małpich jaj.
I am really happy about the outcome.
Jestem zadowolony.
It's what I expect out of my homemade mash.
Tego się nie spodziewam po domowym zacierze.
Boys, y'all got three hours.
Jeszcze trzy godziny.
The temps you guys at?
Jaką macie temperaturę? Prawie sześćdziesiąt stopni.
Uh, I'm getting close to one forty.
I'm at one fifty.
Ja sześćdziesiąt pięć. Zaraz się zacznie.
Checking out pretty soon. Oh, already happening.
Już się zaczęło.
You already got drips?
Już kapie?
Yep.
Oh, wow. Aha, I do have a leak.
Wiedziałem, że mam przeciek.
I knew it.
That sucks, man. I'm sorry, dude.
Lipa, przykro mi.
Let me get my gloves and help you out.
Wezmę rękawiczki i ci pomogę.
There we go. That's a better seat.
Od razu lepiej.
All right.
Ostrożnie.
Behave.
Teraz dobrze?
You good now, buddy?
Tak sądzę. Lada chwila, już.
Yeah, I think so.
Przelewa się.
Any second.
Wiedziałem.
There she goes. Oh, she's leaking.
Skręcę gaz.
I knew it. I'll get her dialed in.
Guys, two hours left.
Zostały dwie godziny.
Can you run? Oh, wait.
O rany.
Hold on. What's this?
Co to jest?
You're supposed to sing, man.
Ty powinieneś śpiewać.
Yeah. I'll be over to join you as soon as I can, brother.
Dołączę do was, jak tylko będę mógł.
<laughs> I gotta take it slow because I'm tired of puking.
Mam dość tego rzygania.
I don't know why these guys want to do slow and steady, because I get it, like slow and steady wins the race, but at the same time, it's like I cranked it up as high as I could because I want to crank out as much booze as possible.
Nie wiem, dlaczego oni chcą pędzić powoli i równo. Rozumiem, że tak się wygrywa wyścigi, ale ja podkręciłem gaz, żeby wydobyć tyle alkoholu, ile się da.
Are you done?
I'm almost there, man.
Skończyłeś?
Are you serious?
Już prawie. Poważnie?
<laughs>
I almost have a gallon.
Ja mam prawie cztery litry.
There we go. I can see some forming now.
Coś się zaczyna dziać.